Celem strategicznym lokalnej grupy działania Gościnna Wielkopolska zapisanym w lokalnej strategii rozwoju jest poprawa jakości życia mieszkańców obszaru Gościnnej Wielkopolski, również poprzez wspieranie ciekawych miejsc i aktywnych mieszkańców. Wystawione z dużym rozmachem widowisko plenerowe Stanisław i Królewna było ukoronowaniem projektu Słowo i gest inspirowane tradycjami ziemi czempińskiej, realizowanego przez Centrum Kultury w Czempiniu w ramach małych projektów finansowanych z budżetu lokalnej grupy działania Gościnna Wielkopolska. Liczni widzowie obejrzeli spektakl w malowniczej scenerii parku i pałacu w Gorzyczkach. Premierę widowiska poprzedziło przygotowanie na podstawie dzieł Oskara Kolberga scenariusza spektaklu i dwutygodniowe warsztaty prowadzone pod okiem fachowców.
Studiowaliśmy kilka tomów dzieł Kolberga poświęconych tutaj naszemu regionowi i spośród przepastnych tomów i wielu legend, podań, obrzędów, które na naszym terenie, powiedzmy na terenie tutaj Wielkopolski zostały spisane i utrwalone przez Kolberga, wybraliśmy jedną z legend. W pierwszym tygodniu, który już za nami, warsztaty takie wstępne, rozciągania, pierwsze jakieś tam szlify aktorskie i taneczne odbywały się w siedzibie Centrum Kultury, czyli w Czempiniu, a od początku tego tygodnia, od poniedziałku właściwie nieodzownie siedzimy tutaj, ćwiczymy, trenujemy.
Część warsztatów odbywała się w parku w Gorzyczkach. Tu młodzi aktorzy przeprowadzili ostatnie próby przed spektaklem. Wszyscy z ogromnym zaangażowaniem mówili o przedsięwzięciu.
Ja jestem takim zaklętym, które mam znamię. Gdzieś mam znamię i muszę się wywalczyć księżniczki, które właśnie są zaklęte. Odczaruję te księżniczki i mam następne działanie. Olbrzym ukradł moją kochankę. Muszę uwolnić swoich pomagierów, takich psów, i oni mi pomagają pokonać tego olbrzyma.
Jak podkreślali, taka forma spędzania czasu to dobry pomysł na wakacje.
Spędzać wakacje w czasie aktywnym, nie przed komputerem. Lepiej więcej czasu poświęcić przy naturze, przy drzewach, niż siedzieć przed komputerem cały czas.
Z pracy na planie zadowolony jest też reżyser spektaklu.
Teatr jest domeną ludzi aktywnych, więc nie trzeba być zawodowym aktorem, żeby go fajnie robić. Trzeba trochę serca, energii, dobrych chęci i to dzieciaki mają zdecydowanie, więc jest świetne.
Plenerowy spektakl wystawiony został w parku w Gorzyczkach w niedzielę 3 sierpnia. Sztuka opowiada o zmaganiach młodego człowieka z okrutną przepowiednią i przeciwnościami losu. Konwencja widowiska zakłada, że sceną spektaklu będą różne części parku i taras pałacu. Licznie zgromadzona publiczność podążała za akcją i bardzo żywo reagowała na wydarzenia w sztuce.
Super, naprawdę. Rozruszała się wieś. Oby więcej takich wydarzeń.
Niepowtarzalny klimat tutaj właśnie tego miejsca, pałacu w Gorzyczkach, historycznego miejsca, gdzie tu praktycznie właściciele byli ci, także dzieło Kolberga tu dopisało właśnie scenografii.
Finałową sceną spektaklu jest ślub i wesele głównych bohaterów. Weselnej atmosfery nie zabrakło też wśród publiczności, która została poczęstowana kanapkami, plackiem i napojami. W widowisku w Gorzyczkach oprócz młodzieży wzięli również udział muzycy zespołu Taklamakan i Kapela Dudziarska z Czempinia. Realizacja projektu możliwa była dzięki dofinansowaniu z budżetu Lokalnej Grupy Działania Gościnna Wielkopolska w ramach realizacji małych projektów kwotą blisko 26 tysięcy złotych.